Właśnie zakończyła się trzecia edycja B C T Gdynia Marathon. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyścigu. Zawodnicy mieli do pokonania trasę niespełna dwudziestu kilometrów. Wystartowało czternastu zawodników. Warunki atmosferyczne były dużo trudniejsze niż w zeszłym roku. Jesteśmy pod olbrzymim wrażeniem umiejętności, wytrwałości zawodników startujących w B C T Gdynia Marathon. Tylko i wyłącznie świadczy to o pełnym profesjonalizmie wszystkich tych, którzy zdecydowali się na start w zawodach. Pierwsze miejsce wśród kobiet zajęła Christine Jennings, zwyciężczyni ze-, ze-, zeszłorocznej również edycji B C T Gdynia Marathon dwa tysiące dwanaście. Natomiast pierwsze miejsce wśród mężczyzn z wynikiem tylko dwie sekundy gorszym od zeszłorocznego uplasował się Amerykanin Aleksander Meyer.